Chrystus zmartwychwstał, alleluja, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Kochani niesłyszący, drodzy duszpasterze niesłyszących, drogie siostry. Dziś w niedzielę Zmartwychwstania chcę każdemu z Was złożyć życzenia. My dziś jesteśmy bardzo podobni do apostołów. Gdy Jezus umierał na krzyżu, apostołowie myśleli, że skończył się ich świat. Apostołowie przecież mieli plany. Myśleli, że razem z Jezusem będą kimś. A śmierć Jezusa to wszystko zakończyła. Apostołowie pełni strachu zamknęli się w miejscu, gdzie spożyli ostatnią wieczerzę. Pełni strachu, myśli, obaw, zastanawiali się, co będzie dalej. Ale Jezus w niedzielę rano przyszedł do nich i powiedział jedno zdanie: pokój wam. My dziś też jesteśmy jak apostołowie. Czas kwarantanny zamknął nas wszystkich w naszych domach. Też jesteśmy pełni strachu. Też myślimy, co będzie dalej, jaki będzie świat, gdy to się skończy, jakie będą nasze plany. Ale pamiętajmy, Jezus też chce dziś do nas przyjść, do naszych zamkniętych domów i powiedzieć nam wszystkim: pokój wam. Ja dziś chcę wam życzyć pełni Bożego pokoju. Niech Chrystus zmartwychwstały przyjdzie i przywróci nam wszystkim nadzieję. Niech obdarzy nas swoimi łaskami, szczęściem i zdrowiem. Ale też dziś ja chcę wam wszystkim podziękować. Dziękuję za waszą obecność, waszą modlitwę. Dziękuję wam i waszym duszpasterzom za waszą pracę i opiekę. Niech każdy z nas dziś cieszy się tym, że Chrystus jest z nami i udziela swoich łask. Niech Pan was błogosławi. Szczęść Boże.